Jak wchodzę na Facebook. Mam zamkniętego, żeby... No. Ja też mogę ci pokazać zaraz mój ten ekran. A. Wejdę, ja wiem, ja mam cię zasubowanego. Ale nie pokazuje mi, wszedłem, czekaj. A, zmieniłeś. Ale nie masz live'a odpalonego, nie widzę. Ja wchodzę na twój profil i masz tylko przesłane filmy i są... O lol, ty no. Odwraca go do góry nogami, nie?
Ja ci powiem, jak ja mam ustawione w przechwytywaniu gry. Ja w przechwytywaniu, tylko ty masz tego nowszego, no nie? Jest tam taki... Jeszcze są do wyboru. Dopasuj obraz do ekranu mam zaznaczone. Ignoruj stosunek długości boków mam zaznaczone. Bo ty masz innego OBS-a. Teraz się ekran na przykład zatrzymał, jest do góry nogami. Mówię ci, to jest program dla cierpliwych, no. Dzięki Bogu na razie wszystko. Wcześniej jak streamowałem, to w ogóle przechwytywałem grę za pomocą przechwytywania okna, bo za pomocą przechwytywania gry mi się nie... Był czarny ekran. Jaką masz? Ja mam Nvidia, ty też masz Nvidia? Musisz wejść w panel sterowania Nvidii. Tam masz... Nie, nie, nie. Ja wiesz jak wchodziłem? Wchodziłem w panel sterowania od Nvidii, wybierałem program OBS-a i zmieniałem na kartę graficzną zintegrowaną. Bo nikt mnie w ogóle nie ogląda. Słabizna jest taka. Ale to mnie, no bo to i też dostałem od takiego łebka, który wszedł do mnie kiedyś na kanał, zaczął się coś tam zygać, a ja mówię, ty zygaj sobie i tak ci nie dam bana, bo taki nie jestem, nie? No i on się podjarał, nie? I w ogóle. Jakie on mi w ogóle teksty napisał w tym donajcie, że powinienem w radiu robić. <laughs> Cześć. Ale spoko typek. Ma 36 lat. Wiesz, donatował mnie poprzez SMS-a, oni zabierają 55% dochodu z tego. Jakby robił na przykład przelew bankowy, to 96% trafia do mnie.